Dzień dobry, z tej strony kubulek czterdzieści dwa. Tutaj kolejny, już czwarty odcineczek z Transport Fever. I cóż, dzisiaj na samym początku zajmiemy się jakby przebudową linii ala autobusowych w miastach, a potem zaczniemy kontynuować nasz wczorajszy projekt, jak dobrze wiecie. Jeśli nie oglądaliście, to wam zostawię w prawym górnym rogu yy, odnośnik do ogólnie całej playlisty, żeście obejrzeli, jak ktoś nie oglądał. Także zapraszam do oglądania. No i cóż, no przystaneczki trzeba sobie porobić tutaj. Także ta linia miała jakby trochę więcej tutaj sensu niż aktualnie ma. No bo aktualnie ona zbytnio nie obejmuje wszystkiego. Dlatego będzie trzeba ją trochę tutaj poprawić. I teraz myślę, że będzie na spokojnie wszystko sobie obejmowała. Okej, dobra. To była linia tutaj numer dwa. Teraz ogólnie ją całą tutaj usuniemy. I dobra, zaczynamy od tego przystanku. Lecimy sobie tędy, tutaj później zjeżdżamy. Robimy takie kółko. Bo jak widzicie, jak dostarczamy jakby pasażerów do miast, to one później zaczynają się strasznie rozrastać, te miasteczka, i z tego względu, że no na początku to miasto jakieś duże no nie było. Ale zaraz się zrobiło duże i trzeba te linie po prostu przebudować. Jak widzicie, tu na przykład wyjechało i tu musiałem, ogólnie jak zarabiałem pieniążki, to musiałem tutaj tor dobudować, bo tu już domki mi się wpychały. I żeby ich później nie wyburzać, to od razu dostawiłem jakby tę linię, żeby później problemu ewentualnego nie było. Dobra, tutaj na pewno trzeba tutaj dodać przystanki jakieś, tutaj. A, i myślę, że można zahaczyć minimum jednym przystankiem tutaj oto. To i tutaj można od razu przystanek zaliczyć, dobra. I tu była linia trzecia. Robimy wyburzenie wszystkich przystanków. I jakby od nowa dajemy linię. Tutaj pierwszy przystaneczek. Tutaj gdzieś jest na trasie jakiś? Nie ma, dobra, no to tutaj. Tu. Jeszcze ja wam chyba objaśniać nie muszę, o co chodzi tutaj. Dobra, taka linia może być, może być. Teraz tylko jeszcze pewnie tutaj będzie trzeba to samo zrobić, choć co prawda w sumie tu jeszcze można trochę poczekać, chociaż że... Dobra, to budujmy tutaj ręcznie tą drogę.
I w sumie na razie nasze kółko będzie się po prostu tutaj zawierało. Więcej my tu w to miasto nie będziemy ingerować, niech same miasta się rozbudowywują, jak chcą. Mm, dobra. Teraz to była linia piąta. Jak widzicie, ta linia piąta była strasznie skromna, bo tak miasto na początku wyglądało. Ale teraz niestety właśnie tę linię trzeba trochę ulepszyć jakby, żeby więcej pasażerów zgarniać na nasze perony. Jak widzicie, pociągi jeżdżą no niepełne, no. Dobrze. To przystanki już, yy, chociaż że tutaj czy też trzeba? No nie, tutaj jeszcze w miarę nie trzeba. Tu później, tu może w następnym albo za dwa odcinki yy, to rozbudujemy. Dobrze, i tak jak mówiłem, teraz dalszy ciąg yy, naszej wspaniałej rozbudowy, naszego projektu. Lecimy sobie z zakrętem, bo jak pamiętacie, ta linia miała iść do tamtego miasta. Tylko dobrze było tu wszędzie uzyskać sto dwadzieścia. Dobra, myślę, że to można zrobić tak. Tylko bez tunelu, halo. Nie chcę tutaj tunelu. Czy jest jakaś opcja deluxe bez tunelu? No chyba tu będziemy musieli robić po takim małym kawałku, słuchajcie, bo no tak to wszędzie chce nam się tu tunel zrobić. O, dobra. Jakie zbyt duże nachylenie? O czym wy do mnie mówicie? Halo. Dobra, i to jest ta... ta linia. Dobra. Teraz lecimy z drugą od razu. I tu widzę od razu, że będzie trzeba chyba od razu rozmontować te wszystkie przejazdy. Na nich ułożyć jeszcze raz o, tory jakby. I zrobić wiadukciki wspaniałe, tak jak tutaj w tej linii o, szóstej chyba. Chyba tak, chyba tak ona z liczby szła. To od razu położyliśmy linię z kablami, no bo tak już nam gra tutaj zaproponowała. Zresztą to już jest rok tysiąc dziewięćset szesnasty, więc myślę, że niedługo jakieś pociągi elektryczne wyjdą, dlatego w sumie tą linię to się najwyżej później ją ulepszy do ewentualnego, mm, z ewentualną trakcją. Dobra, tutaj damy sobie rozjazdy. Standardowa procedura, tak jak zwykle. No i tu od razu by się zdało jakoś pociągnąć stąd tą linię.
Z tego miejsca, żeby... Bo to wiecie, to akurat żeby ro-, robić więcej na tych odcinkach, wiecie o co chodzi, żeby nie było, że kurde nic praktycznie, że nie robisz. To by trzeba było, trzeba było tak to puścić. Tutaj dopiero zakręt. A ja nie chcę mostku, halo. Ja za wszelkiego rodzaju mostki podziękuję. A tutaj widzę, że to jakoś będzie trzeba przebudować. To skrzyżowanie, żeby było w innym miejscu, bo widzę, że właśnie problem jaki tu by był. Dobra, teraz pociągnijmy tutaj od razu do tego momentu drugi tor. I tu wiecie co zrobimy? Tu sobie zrobimy w tamtym mieście tylko dwa perony. Bo to sensu nie ma jakby na każdą linię robić osobnego peronu. Więc dlatego tam sobie zrobimy tylko dwa perony. Akurat będą dwie linie, więc one nie będą ze sobą, bynajmniej nie powinny kolidować jakoś zbytnio. Dobra, teraz tutaj przybliżenie nasze, ok. Tutaj pociągniemy jeszcze trochę prosto. Tu chyba mam nadzieję, że prędkości nam się powinny zgadzać. Tutaj mniej więcej dotąd pojedziemy. I teraz ładnie zjedziemy na tą linię. Okej. No dobra. Zjaździk ładny jest. Więc to miasto już by miało tutaj pociągi, nawet dwie linie całe. Teraz tylko by się zdało właśnie zająć tymi przejazdami. Tylko może bez usuwania torów. No ale dobra, tu i tak ka-, po kawałku trzeba je usunąć. Jak widzicie, tu tory jakby schodzą w, ta, w taki dołek, później idą do góry i później robią się takie, wiecie, dziwne, dziwne sprawy, takie dziwne tematy, takie górki, dołki i pociągi lubią skakać na tym. Dobra. Tak jest dobrze, no tu jest taki jeszcze, no... Ala dołek, ale tu tory chyba są niżej trochę, no. I dlatego, ale tak to już jest dobrze. Teraz tu tylko zróbmy sobie ładny wiadukcik. Taką drogą, jaka była. Czy tak ten wiadukcik wyjdzie teraz?
No nie bardzo. To zróbmy to jeszcze raz, tylko troszkę dalej. Okej. Teraz już na równej wysokości, albo można trochę, trochę to zniżyć. Tak, żeby akurat dwa filary wyszły. O. O, właśnie takie coś. No może on nie jest najrówniejszy, ale mostek jest, jest. To się liczy. Teraz tutaj jeszcze mostek trzeba taki zrobić. W sumie mostki będą lepsze. Chociaż, że nie, w tym przypadku tunel będzie lepszy. Z tego co widzę. Taki najpłytszy ten tunel. Że później nie, nie trzeba było nie wiadomo ile wjeżdżać. No dobra, coś takiego. Może wiecie, najładniejsze to nie jest, ale... Ale myślę, że da radę takie coś. Takie rozwiązania też są dobre. Byleby nie było jakby stykania się z torami, no. Dobra, tutaj wiadukcik sobie zrobimy już. Tutaj właśnie korzystniejszy będzie wiadukcik. W tą stronę. Teraz idziemy sobie tutaj, a to skrzyżowanie będzie tutaj, w tym miejscu. O. Bardzo ładnie, mnie się tam podoba. I tutaj ogólnie gdzieś tu właśnie, to był chyba ten przejazd. Czy nie? To nie był ten. Tak, to był ten, gdzie tory idą trochę do góry. Dlatego go od razu też się usunie. O, dobra, ta droga. Dobra, tutaj od razu tak. Tutaj na... Na równej tego nie zrobię, okej, dobra. Dobra, taki ładny. Teraz trzeba usunąć tu kawałek toru. Póki ten pociąg akurat sobie pojechał. To się zaraz odbuduje. Dobra. Halo, ale nie takie coś. Dobra. O, i teraz ten tor jak najbardziej jest już równy. Tu nigdzie przejazdu już nie ma, okej.
Teraz tu tylko semaforki nasze. Najgorsze zło, które w tej grze jest, ale bez którego się no nie obejdzie. Dobra, tu jest ten rozjazd. Teraz tu, tu, tu. Hmm. Tutaj tak, tutaj tak. Tutaj tak, okej. Dobra, tu już będą osobno szły tory. Więc tutaj osobno jak będziemy już robić semafory, będziemy się najwyżej trochę wracać, ale wiecie, będzie tak wygodniej. Zresztą to już niedaleko. Dobra. A tu już semafory istnieją, dobra. Czyli tu już by było tyle z semaforami, teraz tylko na tej linii jeszcze to samo zrobić. No to wiecie, lepiej zrobić już raz, a mniej więcej porządnie. Wiadomo, że wiecie, tam jakieś niedociągnięcia mogą być, ale lepiej zrobić raz, mieć później już z głowy te wszystkie semafory i te sprawy. Dobra, tu mniej więcej po środku. Okej. I tu już są. Tylko z tego toru widzę, że nie ma żadnego tam. Dlatego myślę, że będzie można to zrobić. Budowa niemożliwa. Mm. Czy teoretycznie jak zrobię tak, zrobię go jakby na dwa razy, o. Na dwa razy już się da. No tylko ta trakcja tutaj tak trochę, no... Tu wiecie co się zrobi, tu się zrobi tak. Bynajmniej do tego kawałka... Yy, do stacji. Jak widzicie, tu teraz to... Ten jednak taki pojedynczy kawałek wiszący jakby, to no nie bardzo pasował tutaj.
No to dobra, to się zrobi tak. Teraz kupi się dwa pociągi, tylko nie wiem, czy oby na pewno w tej zajezdni. Kupujemy sobie te pociągi, one są szybsze o wiele. E, siedemdziesiąt siedem, dwa, cztery, o. Nowa linia. Jest tak, jeden pociąg będzie jeździł sobie stąd. Tam. Okej. A jak widzicie, na drugi pociąg to już nas zbytnio nie stać. Jak ty jedziesz? Mordo. O, szczegóły. Nie, nie chcę szczegółów, tylko chcę trasę, siu, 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 ósemkę. No przecież to mu się zaznaczyło tutaj. To jest to. To więc o co mu się rozchodzi? Dobra, zrobimy zawróć do zajezdni. No przecież miał tu przejazd z zajezdni. Więc o co mu się rozchodzi? Wybierz linię ósmą. Jak on teraz pojedzie? No i teraz pojechał jak najlepiej. Właśnie o to chodzi. No dobra. Komunikacja to już wszędzie w tych miastach jest, więc jest jak najlepiej. I myślę, że jeszcze jedną zajezdnię natomiast można by było dać... W sumie to nie wiem gdzie, ale zaraz się coś wymyśli, poczekajcie chwilę. No bo żeby znów ten pociąg jechał tam, no chociaż że stamtąd niech jedzie. A co nam szkodzi? Tylko nie wiem, czy my jakby ten pociąg tak na raz złożymy. Widzę, że nie. Mamy zaledwie dopiero dwa wagony, trzy. A nam potrzebne jest jeszcze trzy. Jeszcze dwa, jeszcze tylko dwa wagoniki, słuchajcie. A będzie dobrze. No aktualnie to my widzę, że na minusie jesteśmy. Więc halo, szy-, szybkie dostawy tu bym poprosił jednak. Pasażerów wszędzie. No i gdzie te moje całe kurde dochody, które były? Ja zaraz chyba pożyczkę wezmę na milion. No chyba tak zrobimy. O, dobra. Zrobimy tak. Hmm. Kup, kup. Okej. Nowa linia. Teraz on by sobie jechał z tego dworca na ten dworzec. Okej.
Wiecie, pożyczkę to sobie później będę spłacał. Tak wiecie, no jak będę siedział i zarabiał pieniążki, nie? Dobra. Terminale się w miarę dobrze ułożyły. Teraz tutaj jeszcze ważna też sprawa. Aha, tu już akurat droga się postawiła. Ale to, kurde, nie, nie chciałem go tu stawiać. Tak, wybórz. My mówimy nie tej drodze, bo nam tu przeszkadza w planach. Teraz widzę, że jakieś nowe przystanki akurat weszły. To i dobrze. Dobra, tu jeden przystanek. Tu drugi. Tu trzeci. Tu akurat będą sobie zawracały. Nowa linia. Wiecie, później one sobie tu jakby ogarną to zawracanie, nie? Bo później tu się miasto pobuduje i jakby będzie, no bez tego, bez takiej dziwnej zawrotki, tylko pewnie w jakąś drogę wjedzie i tak dalej. Chociaż, że nie wiem. To się później okaże oczywiście. Dobrze, teraz tylko zajezdnia. Też gdzieś na jakimś zadupiu. Z dala od miasta. Bo w centrum to ona nam niepotrzebna. Sztuk pięć. I na linię dziesiątą. Ok, i wyjechały właśnie nasze autobusy z tego miasta. Teraz tylko jakiś pociąg by mi się tu zdał. Dobra, poczekamy na niego. Albo już w niego wsiądziemy w sumie. I wiecie, zobaczymy sobie mm, całą tą trasę, nie? Jak ona tam się układa i tak dalej. Że wiecie, później właśnie nie było, że jakieś górki, dołki. No poza tym, bo to jest w centrum miasta, wiecie, tego nie liczymy. A w następnym odcinku myślę, że zrobimy tamto miasto i dołączymy, no też jakby zrobimy dwie linie. Tylko że tą, którą robiliśmy jako pierwszą dzisiaj, to ona będzie rozciągnięta do tamtego miasta jakby. Bo tak będzie lepiej niż jakby robić yy, odrębne linie i żeby pasażerowie się przesiadali, to jest takie trochę bezsensowne. Okej, tutaj jak najbardziej to działa. Teraz tylko zobaczmy jeszcze tego krokodyla, bo jakiś nowy ciopąg nam wyszedł. Już elektryczny. Ale myślę, że ten krokodyl właśnie siedemdziesiąt pięć kilometrów na godzinę.
No dobra. Także w dzisiejszym odcinku to by było na tyle. Dziękuję wszystkim za oglądanie. Cześć i do następnego. Dziś live może dzisiaj będzie z House Flippera. Trzymajcie się ciepło, cześć.